Witajcie moi drodzy widzowie. Słuchajcie, w ciągu paru chwil już prawie 5000 subskrypcji nabite. Na 5000 subskrypcji postanowiłem opowiedzieć wam trochę o sobie, bo niektórzy widzowie już mnie znają, niektórzy nie, ale to będzie w postaci Q&A. Więc proszę o pytania albo na maila, który podaję poniżej, albo w komentarzach. Spiszę sobie najważniejsze i te, które się powtarzają i będę opowiadał o sobie, bo może tak patrzycie na mnie, kim jest ten gość, w ogóle co on tutaj robi, nie? O czym on gada, tak? A mam dużo fajnych rzeczy o sobie do opowiedzenia, więc pytajcie, co was boli, czego nie wiecie, bo ja niekiedy mówię jedną rzecz, potem drugą i to ze sobą tak nie koreluje, tak? Z jednej strony mówię, że to się stało, ale z drugiej to, tylko pamiętajcie, ja przeżyłem 50 lat, więc jeżeli mówię o jednej rzeczy, to mogło się zdarzyć 20 lat temu. A jak mówię o drugiej, która koliduje z tą pierwszą, to mogło być tak, że ja ją przeżyłem niedawno, a ludzie się zmieniają. A człowiek, który poszukuje prawdy i patrzy z szerszej perspektywy, zmienia zdanie, jeżeli widzi, że poprzednie zdanie było niepełne albo niewłaściwe, a poza tym tylko krowa nie, krowa też zmienia zdanie. Postawcie krowę na łąkę, gdzie ma trawę taką suchą, niedobrą, a postawcie ją na łąkę, gdzie ma soczystą, dobrą trawę. Zobaczycie, w sekundę zmieni zdanie na temat jedzenia. <laughs> Będzie o co mi chodzi, to taki w cudzysłowie. Dobra, dość tych ogłoszeń parafialnych. Z tyłu obrazy do kupienia, jeżeli ktoś ma ochotę mnie mieć na ścianie. Przygotowuję następne tematy do zbliżającej się listopadowej wystawy, gdzie będzie z tego relacja, bo już proszę mojego młodego pomocnika, żeby urobił rodziców, żeby go puścili ze mną na wystawę do Wrocławia. Także wszystko będzie niedługo wiadomo. A my dzisiaj porozmawiamy, moi drodzy, kończę już, kończę pierdolenie. A my rozmawiamy już, dzisiaj porozmawiamy, moi drodzy, o piekle mężczyzn. Słuchajcie, no bo ja wiecie, trochę żartuję, trochę sobie bekę z tych biednych dziewczyn robię, trochę sobie na poważnie. Mój kanał jest taki rozrywkowo-edukacyjny, żeby to nie było takie suche, wiecie, działanie, bo to nudne jest, nie? No, to jest branie kota. <laughs> Widzicie, co z tyłu się dzieje. No, słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o toksycznych babach. O tych, którzy powinniście patrzeć na nie i od razu uciekać. Nie, bo ładna, to ja ją do łóżka wezmę, będę ją i o, i o, nie. Panowie, jak widzicie te symptomy, które zaraz podam, od razu wyjazd mi z tematu, bo źle skończycie.
Normalnie źle skończycie. I to nie będzie pięciu, tak? Tylko ja opowiem o jednej porządnie, żebyście dokładnie wiedzieli, w co idziecie. Bo ja wiem, że samotność. Ja rozumiem was, panowie. Ja wiem, że jesteście sami, że w końcu kogoś chcecie. Ale czy wy, posłuchajcie, czy to wy naprawdę kogoś chcecie i tą kobietę wybieracie, a czy czasami wy nie jesteście wybierani przez nią, tylko ona tak to dokładnie umie zrobić i ogarnąć, że to ty myślisz, człowieku, <laughs> że ją wybrałeś. A widzisz, i tu się, chłopie, zastanów, czy to ty wybierasz, czy to ty łowisz, czy to ty jesteś na polowaniu, czy to ty, tak? Czy czasami ona ci nie pozwala na to i dobrze gra i za chwilę będziesz miał piekło w domu, bo dobrałeś sobie właśnie dziewczynę, która się kompletnie nie nadaje do związków. Mówię dzisiaj o kobiecie bluszcz. Kobieta bluszcz, jeden z najgorszych, najbardziej utrapiennych, tak? To jest utrapienie w domu, no. To jest i rozpada się to w sekundę, to znaczy w sekundę, no. Jeżeli dobrze umotała faceta, to będzie długie lata z niego doiła, tak? Ale jeżeli facet się zorientuje, z kim ma do czynienia, to jest sekundę i to jest największa, tak jak patrzę po tych wszystkich problemach kobiet naszych kochanych, nie? To jest największy problem tych kobiet. Kobieta bluszcz. To jest kobieta, która jest pozbawiona własnej wartości. To są kobiety z domów, gdzie był alkohol, DDA tak zwane, gdzie były problemy emocjonalne, gdzie nie otrzymywała miłości, gdzie nie jest wartościowa, nie czuje się, tak? I ona otacza cię, tak? Ona cię po prostu jak bluszcz obwija dookoła sobą, zależnością od siebie, potem wrzuca w poczucie winy chłopie i no i jesteś w nieszczęśliwym związku. Słuchajcie, jak taką kobietę rozpoznajemy? A może jeszcze wrócę do opowieści o niej. To jest taka kobieta, która ty idziesz na przykład na siłownię. Miałem takie zdarzenie. Poznałem dziewuchę, no już tam w domu siedzi, tak, co swoje robi, chyba w pracy czy coś, nie? Ja mówię, dobra, jadę na trening, nie? No i jadę na trening zasuwać, nie? Jadę, patrzę, leci do mnie ta. No, ta co siedzi na recepcji, recepcjonistka. Tomek, Tomek, bo dzwoni do ciebie Marzenka, nie? Ja mówię, tak biorę, mówię, czego ty do mnie dzwonisz? No bo chciałabym ci powiedzieć. Mówię, ty weź mi, kurwa, nie dzwoń, dziewczyno, do mnie, bo ja nie mam na to czasu. Ja ćwiczę na siłowni, jak ćwiczę na siłowni, to mi nie trój dupy. Za godzinę będę w domu, to mi to powiesz. Ale ja chciałem, mówię, powiedziałem ci coś. I włączyłem. To był pierwszy symptom. Ja od razu go wyczułem. Wiedziałem dokładnie, z kim jestem, bo już nie byłem, to było niedawno, niedawny związek. Także to wiedziałem, jeżeli nie postawiłbym tu granicy, to bym nie miał życia. Gdziekolwiek bym nie wyszedł, to od razu było, a co robisz, a gdzie? To jest taka kobieta, którą jak nie ma, ona nie ma życia swojego, Ja nie potrzebuję koleżanek, ja nie potrzebuję iski, tylko ty jesteś i tylko ciebie będę kochać. Rozumiecie? To jest piekło na ziemi. To jest taka kobieta, która nie ma własnych zainteresowań, nie ma własnego hobby, niczym się nie interesuje, tylko uprzykrzaniem człowieku tobie życia. Pod płaszczykiem miłości, bo ja tak o ciebie się martwię. Albo wiesz, coś się stanie, jakaś, coś, no wiadomo, w ferworze życia chłop posiniaczony wraca, bo ty umrzesz, a ja będę sama. No co ci kurwa chodzi? Po prostu się skaleczyłem. Rozumiecie? Te takie histrioniczne wybuchy, takie od ciebie, a ty się cieszysz na początku. Te wybuchy są takie histrionicznego histerii o to, że coś ci się stanie, bo ona tak bardzo jest za tobą, że ona tak chce cię chronić, a ty masz tutaj siniaczka, to o ty już umrzesz, nie? To nie jest to, że ona, mój drogi przyjacielu, o ciebie dba. To nie jest to, że ty jesteś dla niej ważny. Nie. To jest to, że ona myśli, że zaraz znowuż będzie sama i do nikogo nie będzie musiała się przystać. Bo ci ludzie, faceci mają to samo. Takie maminsynki, takie ty będziesz żyła, a ja będę cię kochał. Faceci mają to samo, ale rozmawiamy o kobietach. Kobiety bluszcz to są kobiety, które obtaczają cię sobą, odgradzając od całego świata. Nagle tracisz przyjaciół. Nagle w jakichś niewyjaśnionych sytuacjach rodzina się od ciebie odwraca. Nagle jesteś sam i tylko ona i ona cię kocha. Wiecie, jak można zobaczyć empirycznie, jak ta kobieta, empirycznie, jakie ładne słowo, <laughs> łysy dzban gada rzeczy. Wiecie, jak można na ulicy zobaczyć takie dziewczyny, jak chłop idzie, a ona jest na niego uwieszona. I taki niby miłość. To już jest pierwszy symptom to, że ma baba taki problem. Tak, nieraz idą takie pary i ona, wiesz, tak, aż tak, albo siedzą, ona na nim, aż nogę położy. Najchętniej to by wlazła na niego i się taśmą powiązała. To są kobiety, które trzeba unikać i uciekać jak najdalej. Tu psycholog nie pomoże, bo ona nie widzi tego problemu. Naprawdę, tu psychiatra, psychologii to grube, grube tematy, bo tu jest piekło na ziemi. Naprawdę straszne piekło na ziemi ona ma. Ona jest pusta w środku, tam nie było miłości, tam nie było nic. I ona substytut tego całego, czego nie ma, ładuje na ciebie. Ty masz jej dać to, czego jej brakuje. Rozumiesz? Ty, człowieku, masz jej zapewnić to, czego ona nigdy w dzieciństwie nie miała, ale ty masz swoje życie, masz pracę, masz swój wolny czas, ty z kolegami chcesz gdzieś wyjechać, ty chcesz normalnie żyć i mieć wsparcie w domu, a tam nie ma wsparcia. Ty masz być wsparciem dla tej kobiety. Walczysz nie dość, że z całym światem, to jeszcze walczysz z nią, żeby ci nie nasrała na łeb. Tak chcesz żyć? Bardzo proszę, ruszaj do boju, tylko miej na uwadze, że to Udręka. Trzymanie ramy tego charakteru i swoich zasad w pewnym momencie cię tak zmęczy, że to będzie trwało, dopóki będziesz twardy i będziesz opór dał. A potem na ciebie wlezie, ty, żeby odpocząć, odsuniesz się od niej, jak ona zobaczy, że już nie może na ciebie polegać, czyli nie może cię, że ty się wyrwałeś z tego bluszczu, z tych kłączy i żyjesz po swojemu, bo ty uciekłeś, żeby odpocząć, żeby ci mózg zaczął normalnie pracować, żeby cię tak nie osaczała, automatycznie ona uważa, że ty ją zdradziłeś, że ty już nie jesteś jej i szuka sobie innego nieszczęśnika, który może się zaopiekować w cudzysłowie. No i macie po związku. Bo to nie jest tak, że ty jej nie kochasz, że ty ją nienawidzisz. Nie, o kobiety trzeba dbać, my lubimy dbać, ale to jest to, że ty w pewnym momencie, człowieku, się zmęczysz i będziesz chciał, i ty mówisz tak, Jezu, kurwa, jak ja jestem zmęczony, chciałbym chwilę odpocząć. To nie chodzi o to, że od niej na zawsze, tylko od tego, że ona cały czas na tobie siedzi. Nie dość, że musisz pracować, walczyć ze światem, z całym życiem, to jeszcze musisz przychodzić do domu i pracować wiecznie z nią, na nią, pokazywać taki świat, mówić, co ma robić. Jezus Maria, to jest... Ty musisz żyć za dwie osoby. Jeszcze jak dziecko przyjdzie, to już jest w ogóle gehenna. No i ja się nie dziwię, chłopie, że się rozwala. No nie dziw się. Człowieku, ty masz też swoją wytrzymałość. Ja jestem ze stali praktycznie. Nie dałem rady. Już się potem zamknąłem, a potem jak teraz rozkminiam, to mąż były, to to samo. Uciekł po prostu do matki na górę. I ona zostaje sama, czuje się zdradzona i szuka sobie nowego gościa. Od ciebie w sekundę odchodzi. Już tobą nie chcę być. Ja mówię, czemu? Bo nie, ja tak mam. Ona nawet nie wie, dlaczego odchodzi. Bo ja tak mam, że ja po 10 latach odchodzę, tak? Rozumiecie? Teraz dopiero po tylu miesiącach zaczynam układać sobie wszystko to, bo już te emocje po rozejściu minęły, wytłumaczyłem sobie różne rzeczy, wiecie, dlatego potrzeba po rozstaniu się z kimkolwiek z rok czasu mieć samotności i nie widzieć, odciąć się w ogóle, zablokować. Bo wtedy układa ci się cała narracja. Bierzesz oczywiście to, że no nie byłeś za dobry, no bo wiadomo, panowie, jesteśmy lenie, gnidy, z wygodnictwa. Były listy, tak? Ja na to się zgodziłem, bo mi wygodnie było. No wie, panowie na klatkę. No, ale słuchajcie, z kobietą bluszczem to jest piekło. Właśnie dlatego, że ty musisz żyć za siebie, za nią, tak? Musisz spełniać jej wszystkie oczekiwania, tak? No bo ona jest pusta w środku. To jest studnia bez dna. Nieważne, co tam wrzucisz, wiecznie będzie mało. Bo w dzieciństwie ta kobieta nie miała miłości, nie, matka jej nie mówiła, że ją kocha, nie przytulała, była prawdopodobnie traktowana jako jeden z elementów, jako robot kuchenny do roboty, do pomocy, przy dzieciach, przy tym, przy tym. I ta kobieta nie jest w stanie A sama nigdy nie miała czasu ani możliwości mieć jakieś hobby w dzieciństwie, czy coś dla niej, żeby było, no bo wiecznie tyrała, wiecznie była wykorzystywana, no i masz piekło w domu. To są te właśnie kobiety, które miały w domu nieczułe zołzy, matki, które je wykorzystywały, które miały alkohol, zerowe poczucie winy, jeszcze tam przemoc była. I my w takie lecimy, bo na początku panowie, no co, nie jest fajne to dla nas? Ale to jest fajne, tak? No bo się możemy opiekować, ona taka miła, taka grzeczna. Tylko wiecie, jaki jest problem? Wiecie, jak to wszystko ogarnąć? Na samym początku, żebyście się nie władowali. Bo już jak ja wam mówię, że w domu było źle, że była bieda, że było bicie, to już jest, lampka się zapala i musicie bardzo uważać. Ale następną rzeczą, i tu was chcę tak bardzo na to pokazać wam to i wypuklić. To cokolwiek zrobicie, ona wam nigdy nie podziękuje. Bo jak ona w dzieciństwie robiła cokolwiek, to nikt jej nie dziękował, bo to było dla niej normalne. To ona była robolem do roboty i nikt jej nie dziękował. I dla niej to było normalne, że nikt jej nie dziękuje. I ona też nie potrafi. I to, jeżeli z tym, że miała w domu źle, zobaczycie, jeszcze wam powiem, że ona taka nieszczęśliwa i wszyscy ją zawiedli, to panowie, wyjazd, wyjazd i to raz, raz, bo sobie życie zniszczycie. Nie wy jesteście odpowiedzialni za to, że ona jest połamana, zepsuta i nie wy jesteście odpowiedzialni za jej dzieciństwo i wy nie jesteście po to, żeby ją ratować. To jest nieszczęście. Ja współczuję takim kobietom. Sam byłem z takimi. Długo. Długo, tak? I wiem, z czym to się wiąże. Dobrze, że jestem narcystyczny, wpatrzony w siebie i ja mocno tą ramę trzymałem, ale po tylu latach to ja już nie miałem siły. No ludzie, przecież to wykańcza. Cały czas musisz, wchodzisz do domu, musisz uważać, co zrobić, musisz poogarniać, tak? Musisz uważać, żeby wszystko było zrobione, żeby ta kobieta się czuła dobrze, bo ona się czuje dobrze, a jak tylko nie, to się zaczyna. A bo ty to, a bo ty tamto, nigdy na ciebie nie mogę. I aha, jak w kłótniach nie ma zwykłej rozmowy, tylko jest nigdy, zawsze i wszędzie, tak? Nigdy nie mogłam na tobie polegać, wszyscy są lepsi od ciebie. No ludzie i takie rzeczy słyszycie. To są kobiety uszkodzone. Reasumując, powtarzając i jeszcze raz dla głębszego zrozumienia i wbicia sobie to do głowy. Na początku kobietę bluszcz rozróżniamy po tym, że jest z domów takich dysfunkcyjnych tak zwanych, z domów, gdzie się piło alkohol, jak ona opowiada, że musiała mamie pomagać wiecznie, jak ona opowiada, że siostry albo ten bracia nic nie robili, a ona wiecznie musiała robić, tak, że matka, podpyta się, a co, dostawałaś jakieś za to nagrody czy coś, nie? A on mówi, ja nic nie dostałam, to ona mi kazała, ja nawet nie chciałam nieraz, a ona to, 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 to. Pamiętajcie, ona się na to żali, bo to ona cierpi. To jest jedno wielkie w środku cierpienie niezaspokojonej, dziecięcej jakiejś tam ten. Ale to wszystko będziecie mieli zamiast w domu. I ona potrzebuje substytutu tego domu z dzieciństwa w tobie.
A ty, człowieku, nie jesteś od tego, żeby niańczyć, kurwa, dzieciaka. Tylko jesteś po to, żeby mieć partnerkę, która cię wspiera, która idzie swoją drogą, tak? Robi swój świat, a w wolnych chwilach wracacie razem na bazę i tworzycie szczęśliwy związek, gdzie się wspieracie i ładujecie energię przed wyjściem na wojnę. Rozumiecie mnie, panowie? Bo wiesz, mówią często o tej kobiecie bluszcz, że to jest, że to się da pracować nad tym, że nie. Nie da się tego ogarnąć. No niestety nie da się tego ogarnąć, ponieważ przy przeważającej części one nie pójdą na terapię, ponieważ nie widzą w sobie problemu. A jak widzą, to poczucie niskiej wartości nie pozwoli jej się przyznać, że jest uszkodzona i że ma jakieś problemy. Bo ona, są perfekcjonalistki, są intrygantki, rozumiecie? Ale najważniejszą zasadą jest to, że ona cię otacza, ona cię obwija swoją miłością, tak toksycznym związkiem, to nie żadna miłość, swoją po prostu jestestwem, wszędzie ona nie ma przyjaciółek, ona nie ma koleżanek, rzadko gdzieś wychodzi, bo ona tylko ty i ja. Do momentu, kiedy spełniasz to, czego ona chce. A jak zmęczysz się, jak upadniesz, jak będziesz chciał odpocząć, jak choć na chwilę odsuniesz się od niej, żeby nabrać sił, uzna to za zdradę i będziesz szukać nowego faceta i masz zdrady i dlatego cię zdradzają, dlatego bo Mareczek przecież chętnie wygrzmoci nową, chętną dziewczynę. On jej powie wszystko i będzie ją niuniał i znowuż tego dzieciaka nakarmi jej, nie? A ona od ciebie się odlepi, pójdzie, a ty zraniony, złamany, rozwalonym życiem siedzisz i wyjesz w poduszkę. No niestety, panowie, no jesteśmy w takim świecie, no. Tu nie ma, kurde, białego księcia na koniu, który zdobywa świat. To jest ciężkie, monotonne życie, nie ma autosave'ów. Spieprzysz sobie, to ci lata lecą. Płacisz czasem. Na początku wiadomo, pierwsze 20 lat to można sobie ole, nawet 30, bo to jeszcze jest młody człowiek, bawcie się. Ale potem od 40, czy tam od 30 w górę, nie? No to już trzeba bardzo uważać, bo mówię wam, te wszystkie fajne dziewczyny poogarniane, one szybko zostaną wychwycone przez facetów, którzy są też ogarnięci i pójdą swoją drogą, już nie zostają na rynku po 30 same uszkodzone baby. I my też. Zobaczcie, ja mam 50 lat. Ja nie jestem słodki i święty i mnie nie czeka piękna, zadbana, miła kobieta, która mnie będzie wspierać i będzie moją, kurde, podporą. Nie mam szans na to. Kolejny uszkodzeniec przyjdzie, na którym będę musiał pracować, bo wiem mniej więcej już, tak? I to też nie będę mógł nigdy okazać miłości z serca takiej kobiecie, bo mnie zniszczy. No ludzie. Ja wiem, w jakie ja piekło pójdę. Ja się zgadzam na to, tak? Bo chciałbym, lubię kobiety.
Ja nie mam do nich problemu, ja ich nienawidzę, ja ich kocham, nie? Tylko mnie do szału doprowadzają. Ale ja wiem, co mnie czeka. Ja nie mam już złudzeń, że przyjdzie do mnie taka śliczna, wspaniała, tak, 35-letnia kobieta, bez dzieci jeszcze, tak, bo no jakoś nie ma dzieci, jakoś nigdy partnera nie miała, nie? I on będzie miała dwóch mężczyzn tylko w łóżku, ja będę jej trzeci, a ona, a gdzieś ty przespała 15 lat, kobieto? No wiesz, bo ja pracowałam, kurwa. A gdzie pracowałaś? No, byłam fryzjerką. <laughs> Ja na to idę, wiecie, kurwa. Ja się na to zgadzam, no. Bo ja jestem też uszkodzony, też połamany. Ja jestem, widzicie, żeby ten żar gehenny u mnie zagoił, to maluję ten obraz, mam trochę wrażliwości. I już trochę w tym wieku ogarniam ten świat i próbuję też powiedzieć, żebyście nie mieli złudzeń. Nie ma złudzeń. Jak masz 30-40 lat, nie ma złudzeń. Jest tylko ciężka, monotonna, długotrwała praca związana z układami, zasadami, które musisz trzymać, żeby sobie kolejny raz nie zniszczyć życia. I kiedy ja dostanę taką uszkodzoną kobietę i usłyszę te same słowa, to no niestety ja już mogę, bo ja mam swoje lata, już sobie mogę pobawić się następne 10 lat. Potem znowuż się to skończy i potem pocierpię znowuż rok czy dwa i znajdę kolejną, tylko tym razem 50-letnią uszkodzoną babę. Ja chyba na to idę, bo ja nie mam szans. Ja sam jestem rozwalony, nie? Nie jestem zbyt poukładany, bo jakbym był, to już bym miał związek 25-letni i w jednym, który normalnie żyje. Ja o tym i dlatego wam mówię, też sobie tak robię taki <laughs> pamiętnik, żeby potem wracać i pamiętać, w co idę. Także kobiety bluszcz są, jest ich dużo, no niestety. Taki jest świat. Uważajcie, panowie, na nie. Jak jesteś młody, masz 30, 35, a teraz ci nie wyszło, drugi, trzeci, pobawiłeś się i teraz chciałbyś normalnego, spokojnego związku, to schowaj sobie, to zatrzymaj swoje hormony na dyskoteki i tam jednorazówki sobie, ONS-y tak zwane, tak? Raz, fajnie, ten, sobie ogarnij, tak? I już. Ale umawiaj się z dziewczynami i patrz dokładnie, patrz, kim ona jest. Jeżeli ci wstawia takie rzeczy, że była bieda, że było picie, że był alkohol, że matka nie kochała, że musiała być styrana, to wiadomo już od razu, że masz uszkodzoną babę. Jak jej pójdziesz z nią na randkę, kupisz jej to, to i to, wychodzicie, ona mówi, no to na razie. Ja mówię, tak, widzisz, kupiłem, wiesz, zadowolona jesteś z randki? Tak, tak, na razie. To i nie było, dziękuję ci za to, nie? Kobieta, jeżeli jest normalna, to ci podziękuje na pierwszej randce za to, że gdzieś się zaprosił. Przecież to jest normalne. Normalne. A tutaj nie usłyszysz tego. To już wiesz, z kim masz do czynienia i co potem będzie. Odgrodzi cię od kolegów, odgrodzi cię od przyjaciół. Będziesz robił wszystko, czego ona chce, bo ona tą miłością, tym oplątaniem cię będzie wywołała w tobie poczucie winy. I dopóki będziesz jakoś jeszcze dawał z tym radę, tak, wyeksploatuje cię do zera i jak będziesz chciał nabrać siły, odpocząć, cofniesz się trochę do tyłu, To uznajcie za to, że już, że koniec, że już nie jesteś jej, bo ty się odsunąłeś, ty ją zdradziłeś, to nie fizycznie, tylko emocjonalnie, po prostu już nie ma z ciebie nic, nie? Nie ciągnie, nie dajesz jej dziecku, temu przetrąconemu atencji. Po prostu musisz odpocząć. A to jest wielka tragedia takiego człowieka, bo jest sama. A potem się wiążą z ćpunami, z kimkolwiek, żeby tylko być z kimś. Żeby tylko do kogoś latać i żeby tylko myśleć o kimś. A najlepiej, że jakby chłop to był po prostu uszkodzony tak, żeby ćpał, chlał, bił. O, i wtedy ona myśli, jak go zmienić, co będzie w domu. I ona nie myśli. Wiecie, dlaczego takie wybierają takich ludzi? Bo ona nie musi wtedy myśleć nad samym sobą. Nie musi się zagłębiać w swoje poszarpane, chore życie i nie musi nic zmieniać, bo ona się zajmuje nieszczęśnikiem, którego tam trzeba ogarniać. O to tu chodzi. Telefon. Wszystko dookoła musi się palić, jeszcze on musi ją pobić, poszarpać. Wy nie wiecie, co on ma w głowie, ja go uratuję, rozumiecie? Ona ma tam piekło, dopóki on przynosi jej to wszystko. A potem on się umęczy tym i tą babą i powie, dobra, ja już nie ćpam. Na przykład wychodzę z narkotyku, wychodzę z alkoholu, chcę się poukładać. Wiecie o co chodzi. Już mam dość tego życia i teraz już chcę spokoju i ciszy, automatycznie jest odejście i ruszanie do następnego, którego może obwiązać tym, żeby tylko ta kobieta nie myślała, nie zastanawiała się nad sobą. Żadna terapia nie pomoże. To jest, będziesz słyszał, mi niepotrzebna żadna terapia, sam se idź. No, to już wiesz, z kim masz do czynienia. Uciekajcie. Nie bójcie się zerwać z taką kobietą. Na początku pamiętajcie, co ona zrobi. Ona nie szanuje swojego ciała. Dla niej to jest tylko narzędzie do zdobycia faceta. Będziesz miał tak w łóżku, jak nigdy nie miałeś. We wszystko. Nawet jak masz 5-centymetrowego hemoroida, anala będziesz miał. No, tylko potem te koszta są straszne. Więc panowie, to jest piekło. To jest pierwsza kobieta, pierwszy typ kobiet, na które musicie uważać i które trzeba jak najszybciej opuszczać. Ja wiem, dziewczyny, wy też to oglądacie. Ja wiem, że ciężko się to słucha, ale taka jest prawda, musicie mi to przyznać. Faceci też tacy są. Też są takie ziutki, co przychodzi i on, ja będę, jak wiesz, jak to jest? Ty pracuj, a ja będę siedział w domu i będę dzieci wychowywał. Są tacy faceci, lenie patentowane, które od mamusi oderwane zostały, bo mamusia zostawiła go do nowego tatusia, znalazła, wyszła i nagle są sami, tak, co ja mam w życiu zrobić, ja chcę mamusi, ja chcę mamusi. To jest facet bluszcz. Mamin synek tak zwany. On potrzebuje mamusi, żeby dobrze się czuć, bo zawsze tak miał. Nie było tatusia, więc kochany synuniu, ty teraz będziesz moim takim rycerzykiem. I ładuje chore jazdy matka tego chłopa na niego, na tego dzieciaka i on zaczyna być traktowany jako partner. Ale potem się na przykład coś zmieni, baba sobie znajdzie faceta i ten pizduś, chłopczuś, chłop, ten i ten, nie, nie pizduś, biedny chłop idzie na przykład na wynajęte do samotnego życia, nie?
No i ma nieszczęście. I spotyka, i on musi mieć mamusię, rozumiecie? I wtedy macie chłopa bluszcza. Macie mamin synka, który poszedł na swoje, bo mama znalazła sobie przyjaciela na przykład, bo stwierdziła, że już starczy niańczenia, już nie musisz być moim kawalerem, tak? Teraz będzie Edmund moim super bohaterem i mamy po 40 czy tam po 50 lat, a ty, Andrzejku, masz 30 lat, w końcu weź się za siebie. I takie chłopaki potrzebują właśnie mamusiek. I też macie dziewczyny piekło na ziemi z takim typem. A jeszcze często i gęsto macie mamusię do kompletu, bo mamusia przecież nie zostawi synunia, bo na początku jak ten high life mamusi i nowemu panu minie, no to zacznie się szara rzeczywistość. To co wtedy mama przypomni o synuniu i wróci, kurde, zobaczyć, jak on tam żyje z nową, jak synuniu żyjesz z nową żoną. Czy wy wszystko macie posprzątane? A co tam macie w szafkach? Czy ty go karzysz? <laughs> Ja lepiej dla synunia robiłam jedzenie niż ty. No i masz, dziewczyno, piekło na ziemi, no. To może w Babińcu pogadam, nie będę tu przedłużał. Także, moi drodzy, to wszystko do następnego razu i zadawajcie mi pytania, subskrybujcie, lajkujcie, bo kanał zasuwa i będzie coraz lepiej. A jak będzie dobrze, po 5000 spróbuję codziennie wstawiać, przejdę troszkę na komentarzy, będę dupę obrabiał innym, bo ten content się zaraz skończy. Więc muszę zrobić taki content, który będzie wiecznie trwał. A ja, jako nędzny, marny artysta, naprawdę trochę inaczej widzę ten świat niż wszyscy i to będzie może też wesołe. Na razie.